Czerwone, żółte, zielone. Światła drogowe to jeden z najefektywniejszych doświadczeń chemicznych związaną ze zmianą barwy roztworu. Glukoza w środowisku zasadowym, za który odpowiedzialny jest wodorotlenek sodu N A O H, ujawnia swoje właściwości redukujące, co wpływa na barwę indygotyny. Eksperyment przeprowadziły
Uczennice klasy drugiej A Edukacji Lubasz.
Marta Bączkowska.
Martyna Kicman.
Dziękujemy za uwagę.
Za uwagę.